Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mister Limona. Co ja znowu to samo? Hej, cześć, witajcie, z tej strony Master PL, a dzisiaj gramy sobie w Farminga 15 na Boluśowie V7. No. A w dzisiejszym odcinku będziemy... Oj. Sorry, ale no coś tam na pewno ktoś chodzi, nie wiem. W dzisiejszym odcinku będziemy wywozić zboże oraz orać pod siew, ale to mam 2000, nie? Ale nie wiecie czemu. Bo zakupiłem siewnik do kukurydzy, tak. No właśnie, trochę jednak on kosztował 12 tysięcy, a miałem 14. No. 2000 zostało. Pokazałbym ten siewnik, ale nie chce mi się iść otwierać wrót. A, otwarte są nawet. Ale nie, gdzie on jest? Oj, sorka. A, nie, sorry, on jest pod wiatą. Ogólnie posiałem sobie dwa pola poza odcinkiem, także no, żeby już nie robić kilku odcinków się... O, tam stoi. Kasa będzie fajnie. Ile ma? Nie. Tak. Ile mamy? O, 100%, kurna. To i tak dobrze. Taką przyczepę? No, naprawdę. O, jeszcze i zostało, nie? Pszenicy. No ale ogólnie mówię, nie cheatowałem nic, że nie dodawałem, to tyle autor dał na początek gry. Także no. Beka, nie?
Ogólnie podobał wam się tamten odcinek poprzedni. No mi niezbyt było przez siostrę i no. Ale za to wtopa na koniec się udało. Także było to. O, no te pole będziemy dziś orać. O, te obok nas. Coś mało ciśnie. 39 na godzinę? Nie. Tutaj aby teraz się wyrobić. Tu. A i ogólnie pobawimy się trochę w las. No bo też jednak potrzebne będzie te trochę pieniędzy. No. Oj, idzie kasa. No i to mi się podoba. O, i tu idzie. O, 25 281. A. Teraz tu się wyrobić, to będzie trochę. Ale poszło. Myślałem, że tak tylko tyle wywieziemy, aby rozumiecie, no. Jedną przyczepę, no, bo zrobię odcinek, jak wszystko wywożę, ale chcę, żeby nie było jak to takiej pustki na koncie, nie? To tak z jedną przyczepę tylko, znaczy, no dwie. No. A jeżeli teraz wbije siostra na odcinek, to naprawdę od razu mówię sorry. Tak. Działaj kierunki chociaż was działają.
Ale... O panie. Przestawiłem sobie czułość kierownicy, nie? Tak trochę ciężej skręcać je. O, już wschodzi. No, a my dopiero będziemy uprawę pod siew robić, także fajnie, nie? No bo o to mi chodziło, żeby to powschodziło. Aha. 5 minut. Ciu, ciu. Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, tu. O, dobra. <clears throat> Jedziemy. Ale w sumie mogę i tutaj obrócić pług od razu. Ajajaj, sorka. Ale to na kierownicy nie powiem, ale jest trochę ciężko. Kurde, no. To pojadę sobie na klawiaturze. Tak, tak. O, idzie jak burza. Mały pług to możemy sobie śmigać. Teraz na klawie trochę pogram, bo jednak powiem wam, że ciężko. Naprawdę. Ciężko jest na kierownicy. Bo jeszcze nie mam ustawionej dobrze tej czułości, dlatego jest tak ciężko. Ale dobra, jak sobie poradzimy. To znaczy poradzimy, poradzę. Oj, proszę, obracaj. Już brudny pług.
O, nie powiem, ciężko mi. Bokiem lata. Myślę, że ta orka dziś nie wyjdzie. Ale kto wie. Jak wyjdzie, to fajnie, jak nie wyjdzie, to źle. Kurde, już 10 minut. To ja 5 minut jeden ten orał. Dobra, będzie trochę brzydko. 25 tysięcy siewnik kupię i opryskiwacz. Dobra, tak. Kurna, siedzisz. Sorry. Kierownica mi ogólnie nie trzymały te cośki, czy jak to tam. No kurna, no. Nie, sorry ludzie, dobra na klawiaturze. Bo mi ta orka to wyjdzie jak nie wiem co. A, zobaczcie, jakie najeździłem na tym. Na kierownicy, nie. Kierownica jest dobra, ale nie do takich spraw jak oranie. O, dobra, dalej.
Ogólnie planuję zbierać na... Mam taką fajną renówkę z modów. No i ona pewnie by zastąpiła Ursusa, a John Deere'a na większego zmieni. Planuję tak na przyszłość takie zakupy. Opryskiwacz to będzie, kupimy chyba sobie <clears throat> kupię biarcki, coś takiego, czy biardzik, nie wiem. I no i opryskiwacz, siewnik do nawozów to będzie Kierwelant, Akord, ten z dodatku. No i chyba nie wiem. Chyba wszystko, co planuję na razie kupić. A dalsze zakupy to będzie pewnie tur oraz osprzęt jakiś. A potem <clears throat> pojedziemy. Potem planuję kupić kosiarki i przewracarkę oraz grabiarkę, a potem następnym zakupem już najważniejszym będzie kombajn zboża. No to tak jeszcze z 10 odcinków i będę już... O kurde, już szybko. Pługi małe, a szybko idzie. Licznik oszukuje trochę, nie? Ten tu. A nie, chyba dobrze działa. Mi się wydaje. Trochę się późni, ale... Nie, chciałem sprawdzić, czy no licznik dobrze działa. I jednak trochę się. 14, 15 minut, nie?
O, a tu co? Czemu tu jest to? A może pług testowałem? <laughs> Bo jednak wolę przetestować pług, jak no przed odcinkiem, niż jechać w pole, jak tu talerzówką, co mi gra zbugowała i nie mogłem programu potem włączyć i musiałem kompa resetować, nie? Wszystko się zapisało. Nie? Ta talerzówka. Także wolałem już sprawdzić, żeby... No. Ach, napić się. O kurde, mało litrów, ale nie, dobrze, na spokojnie. O, kurde. No i poprzeczniak se walniemy. Gdzie się poprzeczniaku nie da zrobić? Nie w tą, nie w tą. Ale w sumie lepiej powinno być w tą, bo tutaj o, wolna przestrzeń. Myli mi się z opuszczaniem obracania pługu, nie? What?
19 minut. No to akurat skończymy. Obie <laughs> sam odcinek to odcinek, dobra, się porenderuje z godzinę lub dwie, ale paliwo. Aha. Te poprzeczniaki trochę długo schodzi, ale... Ciu, walniemy od razu. A tam jak zostanie trochę od miedzy, to też się nic nie stanie, bo w sumie powiem wam, że mogłem wziąć piątkę pług, ale <clears throat> do John Deere'a to on za duży, do Ursusa tak nie wygląda zbyt fajnie, no to czwórka ładna. Oj, może nawet zakupię na waszych oczach, żeby nie było, że cheatuję czy coś, ten siewnik. Że o, miałeś tyle, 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 a zmarnowałeś. Więcej lub coś, lub masz więcej. No to żeby nie było. Jak tu, o, właśnie. Wejdziemy sobie tak. Nie gdzie ja w mody wchodzę. Siewy nie. Rozsiewacze.
Opryskiwacze? O, tutaj. A nie, co ja robię? Wow, to jest pozmieniane. 20 tysięcy. No i dobra. Ja już tu zostawię ten kawałek taki. A więc jedziemy na farmę i będziemy się powoli żegnać. Sorry, nie widzieliście nic. No w sumie teraz to i mogę na kierownicy. Ja już się poza odcinkiem dojadę tym silnikiem. Także... No, tutaj nie schowałem, bo jeszcze chyba będę jakiś poplonik siał, także... Tak wiem, że to się sieje z talerzówką, ale ja nie mam, także nie chce mi się wydatków. Jafa. Także to byłoby na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.